Pierwsze miejsce w kategorii Pasja. Statuetkę Podlasianka 2018 otrzymuje.
Mam ogromny zaszczyt poinformować, że pierwsze miejsce zajęła pani Angelika Kiercul.
W tym roku mamy trzecią edycję plebiscytu Podlasianka 2018, który zrzesza kobiety z Podlasia z pasją, kobiety, które prowadzą swoje własne biznesy. Najkrócej mówiąc, kobiety, które uwierzyły w siebie. W tegorocznej edycji plebiscytu zgłosiło się bądź zostało zgłoszonych 21 pań. Kategorie wzorem lat ubiegłych są dwie, biznes i pasja.
Uważam, że jest to super przedsięwzięcie. Fajnie, że coś takiego się dzieje, fajnie, że to kobieta organizuje kobietom i chciałabym, żeby mogło to się odbywać co roku, nawet w szerszym, jeszcze większym gronie.
Nie wierzyłam w tą wygraną tak naprawdę, bo widząc kandydatki jeszcze podczas głosowania internetowego, naprawdę wszystkie panie miały tak wspaniale opisaną tą swoją pasję, że wydawało mi się, że moja jest taka zwykła tak naprawdę.
Właśnie proszę powiedzieć o tej swojej pasji.
No moją pasją przez całe życie jest taniec i to nie tyle, nie chodzi tylko o to, że ja kocham tańczyć, ale uwielbiam się tym dzielić i właśnie tą moją pasją jest zarażanie miłością do tańca i tak bardzo to uwielbiam, że nie wyobrażam sobie robić coś innego w życiu i dzięki temu, że to jest właśnie pasja, stała się też moją pracą i spełniam się każdego dnia.
Od pewnego czasu mamy swoje 5 minut. Naprawdę bardzo dużo się dzieje w sferze kobiecego biznesu u nas w regionie. I chyba dopiero tak uczymy się, ale już mamy trochę za sobą, wychodzić do świata i mówić o tym, co robimy. Także jesteśmy na najlepszej drodze, uważam, do sukcesu, do rozwoju i do tego, żeby Podlasie było kojarzone z przedsiębiorczością kobiet.
Mamy dużo fajnych i dobrych pomysłów i dużo kobiet właśnie z Podlasia osiąga bardzo dużo sukcesu, nie tylko w biznesie, ale właśnie też w pasji.